You know, guys, as far as the Purdue Frederick Sales Organization is concerned, it's a high-energy sales organization. It's one of the best sales organizations in the pharmaceutical industry. They're hard driving. And if we're going to write a song for these folks, it's a song that's gotta smoke. Purdue, are you ready to rock?
Well, I want to tell you a story now, people, about a company called Purdue Frederick. And they did so good in 96 now, people. I think they're really ready to rock right now. I said, are you ready to rock right now? Put your hands together if you're ready now. You know you make me want to sell OxyContin, MS-Contin.
Tak wyglądało spotkanie przedstawicieli handlowych Purdue Pharma w 1997 roku. Wniosek jest bardzo prosty. Macie sprzedawać MS-Contin i OxyContin. Jeżeli nie oglądaliście wcześniejszej części, nadróbcie straty i wróćcie tutaj. Zachowajmy pewną chronologiczność, bo pewne zachowania i wątki będą ze sobą powiązane. Bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Rozdział pierwszy. Sukces. MS-Contin był lekiem przełomowym. Do czasu jego opracowania morfina mogła być przyjmowana jedynie w zastrzykach domięśniowych lub dożylnych. Tabletki o spowolnionym uwalnianiu umożliwiły dostarczenie dla pacjenta dużych dawek morfiny, co mogło być pomocne w procesie leczenia ciężkich chorób takich jak nowotwory. Było to też bardzo wygodne. Ot, bierzesz tabletkę co 12 godzin. Zyski były niemałe. Jednak prawo do wyłączności produkcji leku przez Purdue na mocy patentu nie trwa wiecznie. Otóż wprowadzając na rynek MS-Contin, firma Napp Pharmaceuticals zgłosiła w 1977 roku patent na ten lek. Wprowadzenie go do sprzedaży zajęło 10 lat. MS-Contin wprowadzono w roku 1987.
Co za tym idzie, patent jest aktywny przez 20 lat, a więc w 1997 patent na MS-Contin miał wygasnąć. W efekcie na rynku pojawi się wiele leków generycznych, tańszych zamienników, co sprawi, że sprzedaż poszybuje w dół. W międzyczasie zarząd firmy Purdue podzielił się na frakcję A i B. Frakcja A była to frakcja należąca do Mortimera, frakcja B do Raymonda. Obydwie frakcje jednak wiedziały o klifie, czyli utracie wyłączności na produkowany lek, i planowały wprowadzenie nowego leku opioidowego. Nie wiadomo dokładnie, kto wpadł na pomysł z oksykodonem. Wedle pierwszej wersji była to Kate Sackler, wedle drugiej syn Raymonda Richard, wedle trzeciej Kaiko, dyrektor farmaceutyczny w Napp Pharmaceuticals. Tak czy siak decyzja zapadła. Nowy projekt nazywał się Oksykodon. Pieczę nad nim trzymał syn Raymonda, Richard Sackler. Wedle dokumentów i plotek firmowych miał wręcz obsesję na punkcie sukcesu leku. A więc jeżeli chodzi o samą postać Richarda, zauważymy, że w przeciwieństwie do ojca wychował się w bogatej rodzinie. Niczego mu nie brakowało, miał wszystko, czego potrzebował. W przeciwieństwie do swojego ojca czy Artura, którzy zaczynali od zera, on na starcie miał wszystko. Z ciekawostek możemy dodać, że Richard skończył medycynę, a podczas pewnego lata interesował się badaniami nad orgazmem. Rysuje się też nam pewna postać tej osoby, mianowicie miał wszystko, dorastał w bogatej rodzinie, nie miał, co za tym idzie, pewnych barier społecznych, których można, że tak powiem, nauczyć się, zwyczajnie pracując na niektóre sukcesy. Rozdział drugi. Nowy cudowny lek. Zasada była prosta. Zrobimy sequel MS-Continu. Zamiast wypełnienia z morfiny będzie oksykodon. Ale wytłumaczmy sobie jedną rzecz. Czym w ogóle jest oksykodon? Aby mieć jasność, o jakim środku mówimy, przytoczmy sobie twarde dane oraz historię substancji. Oksykodon to półsyntetyczny opioid, pochodna kodeiny, uzyskiwana z tebainy. Tebaina jest naturalnym opiatem, znajdującym się w makówkach maku lekarskiego, tuż obok morfiny i kodeiny. Oksykodon został po raz pierwszy syntetyzowany z tebainy właśnie przez koncern Merck w 1916 roku i sprzedawany był pod nazwą rynkową Eukodal. Oksykodon to nic innego jak kodeina na sterydach. Lek jest 2 razy silniejszy od morfiny i aż 20 razy silniejszy od kodeiny. Niemcy opisywali go jako środek, z którego są zbudowane sny. W Purdue prace trwały. Nowy rewolucyjny produkt nazwano OxyContin. Oksy od substancji czynnej, oksykodonu, a Contin od formuły stopniowego uwalniania.
Continuous. Jednak w przeciwieństwie do MS Continu miało się coś zmienić. OxyContin miał być tak przełomowy, że dostępny dla każdego. Purdue nie chciała, aby ten lek był przepisywany tylko bardzo chorym i cierpiącym, a często terminalnym pacjentom. Nie była to zresztą stała grupa odbiorców. Lek ten miał być przepisywany każdemu, kto odczuwa ból. Pierwszy slogan marketingowy głosił: jest to lek, od którego zaczynasz i z którym zostajesz. Nowy lek, aby był dopuszczony do sprzedaży, musi zostać w USA zatwierdzony przez FDA, Federal Food and Drug Administration. Tutaj do akcji wkracza Curtis Wright, urzędnik Agencji do Spraw Żywności i Leków. Rozmowy trwały, a agencja musi sama wykonać badania i sprawdzić, czy lek jest bezpieczny. Nie wiemy, jak dokładnie wyglądało zatwierdzenie OxyContinu. Powstało blisko 30 wersji ulotki. Purdue naginało Wrighta i prawdopodobnie z nim współpracowało. W celu zatwierdzenia leku zdecydowanie pomogły znajomości i niemałe pieniądze, bo lek został zatwierdzony w mniej niż rok. Procedura trwa zazwyczaj kilka lat. W przyszłości okaże się, że Purdue nie dostarczyło dokumentów atestacji i przekupiło Wrighta. W końcu 28 grudnia 1995 roku FDA zaakceptowało lek, a na etykiecie leku, jak i na ulotce znalazła się następująca fraza. Opóźniona absorpcja aktywnego składnika wydaje się ograniczać ryzyko nadużywania leku. Co to znaczy wydaje się? Co jeszcze lepsze, Wright po dopuszczeniu OxyContinu zwolnił się z FDA. Na rok poszedł pracować do firmy Adolor w Pensylwanii, aby po roku zatrudnić się w Purdue i zarabiać 340 tysięcy dolarów rocznie. W 1996 roku rozpoczęto sprzedaż OxyContinu. Miał być przepisywany w przeciwieństwie do poprzednika na wszystko. Bóle pooperacyjne, nowotworowe, ale i bóle nerek, zęba, migreny, złamania, nadwyrężenia, bóle przebijające oraz neurologiczne. W zasadzie lekarz rodzinny miał wypisywać OxyContin dla swoich pacjentów, jeśli by tylko się poskarżyli, że aktualnie słabe opioidy lub NLPZ-y nie działają tak, jak powinny. Rozdział trzeci. Sprzedawać, sprzedawać, sprzedawać. Pytanie brzmi natomiast, jak przekonać lekarzy do przepisywania silnych opioidów? Jak dotrzeć do tylu odbiorców? Tutaj do akcji wchodzą przedstawiciele handlowi zatrudniani przez Purdue. Ich zadanie jest proste. Odwiedzać lekarzy, edukować ich o cudownym leku, odpowiadać na pytania, komu ma być przepisywany i w jakich dawkach. A lekarze ze studiów wiedzą, że leki opioidowe są uzależniające i nie należy stosować ich zbyt długo. Natomiast celem Purdue było właśnie wprowadzenie opioidów do szerokiego grona odbiorców na bardzo długi czas. Firma dysponowała całym batalionem przedstawicieli handlowych. Mieli oni odwiedzać lekarzy, zaoferować obiad, tankowanie do pełna lub wyjazd na golfa, na koszt firmy oczywiście. Wszystko, byle zdobyć nawet kilka minut na opowiedzenie o leku. Purdue dysponowało danymi IMS.
IMS Health zostało założone przez Artura Sacklera. Wspominaliśmy o nim w pierwszym odcinku. I nie było to nic innego jak gigantyczna baza danych, która informowała, który lekarz, w jakim stanie i na co oraz w jakiej ilości przepisuje dany środek. To był zaawansowany system monitorowania recept. Purdue użyło systemu i namierzyło lekarzy, którzy wypisywali spore ilości opioidów. Następnie tam kierowali swoich przedstawicieli handlowych. A co z resztą nieufnych, przezornych medyków, którzy mieli uprzedzenia do opioidów? No cóż, tutaj pokazuje się prawdziwy wachlarz, jeżeli chodzi o manipulację informacjami. Przedstawiciel handlowy odwiedzający lekarza nieskorego do wypisywania na lewo i prawo środków opioidowych przedstawiał film Odzyskane życie. Przedstawiał on pacjentów z różnymi przypadłościami. Wymieniali oni również ilość przyjmowanego oksykontinu. Przedstawiciele pokazywali tym samym, że formuła stopniowego uwalniania substancji sprawia, że leku nie da się przedawkować. Nie zawiera on dodatkowego paracetamolu czy ibuprofenu, jest to czysty oksykodon, więc dawkowanie nie ma górnego limitu. Górnego limitu również nie miały premie dla przedstawicieli handlowych. Przeciętny przedstawiciel z Purdue z ambicjami mógł zarabiać nawet 240 tysięcy dolarów rocznie. Wracając do lekarzy, nadal nieskorych do przepisywania leków, w filmie Odzyskane życie przedstawiono informację, że od opioidów uzależnia się mniej niż 1% pacjentów. I tak, jest to rzeczywisty cytat z czasopisma New England Journal of Medicine. Jednak dotyczy on wyłącznie małej grupy badanych i co ważniejsze, badani przyjmowali opioidowe środki przeciwbólowe w szpitalnych warunkach, podczas operacji czy po na przykład zawale serca, a nie w domu na własną rękę. Środowiska walczące z bólem wprowadziły ból jako piąty parametr życiowy. Po zbadaniu temperatury, tętna, ciśnienia, saturacji przychodził moment na ocenę bólu w skali od 0 do 10. Tym samym mówiono wprost, że jeżeli nie przepisujesz środka przeciwbólowego dla cierpiącego pacjenta, jesteś złym lekarzem. Co jeszcze? Zastosowano maskotki, zabawki, zegary i inne duperele sygnowane logiem OxyContinu i przypominające o dawce leku co 12 godzin. Organizowano ekskluzywne seminaria i szkolenia dla lekarzy i pacjentów. Nie zrozumcie mnie źle. Jeżeli ktoś jest chory lub cierpi, jak najbardziej powinien mieć dostęp do skutecznych środków przeciwbólowych, ale przepisywanie opioidów na migreny czy drobne bóle zdecydowanie bardziej szkodzi niż pomaga. Wracając, ciekawi Was, ile zarobiło Purdue. Otóż dużo. Naprawdę dużo. A słupki cały czas szły w górę. W 1999 roku OxyContin generował 20 milionów zysku tygodniowo. I wiecie, co jest najciekawsze? Richard Sackler skomentował to w mailu do zarządu następująco. Mogło być lepiej. Drobniaki. Jeżeli chodzi o liczby, OxyContin od 1996 roku do 2016 roku wygenerował 35 miliardów dolarów zysku.
Rozdział 4. Oksymania. Natarczywe promowanie leku zawierającego oksykodon nie byłoby może tak szkodliwe, gdyby nie pewna wada leku, która umożliwiała jego nadużywanie. Usunięcie powłoczki, czyli namoczenie tabletki i zdarcie skórki, dawało dostęp do pełnej 12-godzinnej dawki oksykodonu. Howard Udell, główny prawnik Purdue, w 1997 roku kazał sporządzić raport na ten temat swojej sekretarce. Miała ona zrobić research, jak nadużywać oksy. Kobieta natrafiła na setki informacji, że wystarczy zedrzeć skórkę lub skruszyć tabletkę, a następnie ją wciągnąć nosem lub podać dożylnie, aby otrzymać high większy i silniejszy od morfiny. Nazywano to ćpuńską heroiną z Appalachów. Sekretarka Udella sporządziła raport i wysłała go zarówno do kierownictwa Purdue, jak i samych Sacklerów. Niestety sama padła ofiarą leku. OxyContin był coraz częściej nadużywany, nawet przez osoby, które chorowały i potrzebowały tego leku. Pojawiły się pierwsze ofiary przedawkowań. Otóż gdy oksykodon zostanie zaaplikowany w zbyt dużym stężeniu lub po prostu nie mamy tolerancji na opioidy, może dojść do depresji oddechowej, inaczej uduszenia i śmierci. Do tego dochodziły napady na apteki, lewe kliniki obsługujące 80 czy nawet 150 pacjentów dziennie. Wystarczyło zapłacić, a skorumpowany lekarz wypisywał co tylko zechcesz. Mimo wiedzy o problemach, Sacklerowie nadal promowali lek, naciskali przy tym, by był przepisywany w jeszcze większych dawkach i na jeszcze dłuższy okres. Richard szczerze wierzył, że OxyContin pomoże ludzkości. I na tym zakończymy drugą część o kryzysie opioidowym. Dziękuję za obejrzenie materiału i zapraszam jak zwykle do zasubskrybowania kanału, polubienia, komentarzy, jeżeli macie pytania oraz udostępnienia filmu dla osób zainteresowanych tym tematem. Tyle ode mnie, pozdrawiam, do usłyszenia.